Wrocławska załoga doskonale spisała się na pierwszym etapie. Lotto Team zdał egzamin w stu procentach, plasując się na bardzo wysokim piątym miejscu. Kaczmarski z Bobą mieli kilka przygód z długą i trudną trasą inauguracyjnego etapu.
Był to bardzo długi etap dla mnie. Było to czterysta kilometrów, na początku szybkie, potem już mieliśmy pewne kłopoty nawigacyjne, ale tak jak wszyscy. Także nie było to dla mnie łatwe, szczególnie kamienie, które wystają i tną opony. Nam niestety zdarzyła się jedna wpadka oponiarska. No i na końcu wjechaliśmy w wyschnięte, błotniste jezioro i ze stu na godzinę zatrzymałem się do zera w ciągu trzech czterech sekund, coś niesamowitego. Po prostu zakopaliśmy się tak, że stanęliśmy na brzuchu na środku jeziora. Całe szczęście, e, pomoc ludności, jesteśmy na, na, na mecie.
Wszystkim załogom pierwszy etap dał się mocno we znaki. Kierowca Lotto Teamu na mecie jednak tryskał humorem i energią. Zadowolenie z zajęcia wysokiej pozycji jest spore, ale Martin Kaczmarski z pilotem Bartłomiejem Bobą myślą już o kolejnym wyzwaniu.
Jestem bardzo zmęczony. E, mimo to chciałbym e, oszczędzać energię dzisiejszego wieczoru, jutro, dzisiejszego popołudnia po to, żeby jutro móc wstać o siódmej rano czy o szóstej i ponownie podjąć te wyzwania. A jutro jest chyba bodajże czterysta siedem kilometrów, także nie będzie łatwo.
Kaczmarski może liczyć podczas rywalizacji w Katarze na pomoc merytoryczną swojego bardziej doświadczonego kolegi Krzysztofa Hołowczyca. Program Mistrz Uczeń trwa na dobre. Młody kierowca Lotto Teamu podczas zawodów Sea-Line Rally jest też mocno wspierany przez rodziców, którzy trzymają za niego kciuki. Pierwszy etap zakończył się wygraną Jean-Louisa Schlessera, drugie miejsce zajął Krzysztof Hołowczyc, a trzecie Ajdyn Rahimbajew. Wśród motocyklistów prowadzi Mark Koma, w gronie kładów liderem rajdu jest Rafał Sonik.